Witajcie dzisiaj, Winusa. Dzisiaj jesteśmy w tym domu moim. Zobaczymy, co mamy strasznego. Nie. Pojebałeś.
Jesteśmy w domu Adriana i ponoć w jego piwnicy są schowane dzieci.
Fajnie, Wszystko ty pojebałeś. Gratulacje, co? Żartować i gadać z nimi.
Właśnie będziemy wchodzić do piwnicy Adriana. Ła! Jakaś czaszka!
Dzisiaj tutaj mamy mój...
Focus, focus.
Zaczynamy.
Dobra, jaki fokus?
Dzisiaj tutaj mamy kutasa bezdomnego. Nie.
Jakieś lasery, proszę państwa.
Patrz! Nagraj mnie!
O, what the fuck? Co to jest? Jakaś rozgwiazda!
Proszę pana, co pan myśli o tym...
I patrzcie, tutaj coś jest jeszcze.
Ja kurwa mówię, zamknij ry...
Co to jest?
Proszę pana. O, jak pan się czuje dzisiaj w tym świecie? I pan mnie dotyka, jak pan się czuje? Mrówka, ty kurwa!
Patrzcie! A!
No, proszę pana... Jak się czuje pan w tym świecie?
Pan lubi PiS? Proszę, co ty robisz?
Okej, dzisiaj też wiem, jaki miły jest ten pan.
Nie!
O, jak pan stale się czuje dzisiaj o świecie? Jak pan się czuje?